Kochanie, przyszedłem tutaj ciebie odwiedzić. O, tutaj mam dla ciebie pomarańcze. Nie no, weź je. Chciałem, chciałem tu zobaczyć, jak się czujesz. Zresztą teraz w takiej sytuacji to naprawdę no, uświadomiłem sobie, co jest dla mnie najważniejsze. Tylko ty się dla mnie liczysz. Obiecuję, że już więcej cię nie będę zdradzał. Dasz mi jeszcze ostatnią szansę. Prawda? Jeszcze ostatni raz. Nie no, wiem, że żeby było tak jak dawniej, to jeszcze potrzeba na to sporo czasu. No, kochanie. No, kocham cię. Jutro też do ciebie przyjdę. O, cześć kochanie. No, się rozmawiałem z żoną, już udało mi się żonę udobruchać. No to co dzisiaj? Dzisiaj wieczorem u ciebie czy u mnie? No, oczywiście. No, już nie mogę się doczekać, ściskam cię. Tak, kochanie? Co ty, człowieku, odpierdalasz? Wszystko powiem twojej żonie. Ty co się, lamusie, wtrącasz? To nie twoja sprawa. O nie, panie, ja tego tak nie zostawię. Od razu już idę teraz i wszystko powiem. Tak, kurwa, tak? No, to było dopiero ostrzeżenie. Mogę ci zrobić coś znacznie gorszego. Ty lamusie jebany, mendo.